Cześć, siemanko, lecimy dalej z festiwalem. Dla mnie to była chwila, dla was to był 1 albo 2 dni. Zobaczymy, jak teraz to na kanale będzie wyglądać. Nagrywamy teraz bardziej na bieżąco, więc zobaczymy. Co miałem porobić, to już porobiłem. Nie przedłużając, szukamy sobie nowego lobby. Te mi się kończą powoli. To będzie na coś zamienić, nie? Ja nie mam za dużo innych. Ewentualnie na te. Zobaczymy. A no. To jest głupota, nie? Że to zawsze to było głupie, że nie da się sprawdzić misji, jak już jesteśmy w lobby, nie? Co to przeszkadza, żebym sobie zobaczył, jakie ma misję. Ja rozumiem, nie wiem, kupować nowych postaci czy coś, nie? O, napiszemy hello. Bo może serwer, wiesz, musiałby się zgrać, ma już wysłane informacje, czym będziesz grał i tak dalej. I może nie ogarnia tego. To bym czaił. Ale sprawdzenie questów. Dobra, te chyba sobie zmienimy, jak się skończą na te. No tak nie widzę nic innego sensownego, nie? Nie wiem. Najgorsze, że ci z konsoli to nawet nie widzą czatu, nie? Byłem na prawku, to grałem trochę na playce w DBD i tam jest w ogóle czat wyłączony. Nawet nie, że nie możesz pisać, a czytać, tylko w ogóle go nie masz, nie? Przed meczem. To totalnie nie wiem, dlaczego tak to zrobili, ale no. Dobra, fajnie, fajnie, będą bonusowe punkty. Na Claudetce mam 50 wbity. Idziemy teraz po setny, ale patrząc, ile mi zajęło 50, to tak nie wiem, czy mi się chce za bardzo. <laughs> Może po prostu te punkty na razie niech se poleżą. Może kupimy jakiegoś fajnego A tak, kupimy. Kupiłem wczoraj pana policjanta, inspektora Tapa chyba, jeśli nie mylę, tak się nazywa. Więc no. Cześć, ziomeczki. O, i pielęgniarka, o. Coś tu się dzieje dziwnego z tym szkłem, ma taką teksturę. I to nie tylko na nagraniu, u mnie na monitorze też, taką... Jakby woda po nim płynęła, nie? Tak. Cześć, Bilu. Przecież ty kurwa trolujesz, Bilu. Poprzeskaczę, no, nie wiem, kurwa. Nie wiem, autentycznie. Ja czasami mam wrażenie, nie obrażając nikogo, że ci ludzie w tej grze niektórzy są po prostu niedojebani, nie?
Ja rozumiem zrobić coś przez przypadek. Mi też się zdarza, nieraz ścigam się z killerem i wbiegnę komuś pod gena. Zdarza się. No i chuj, no trudno. Ale to? Co to kurwa było? Czy bardziej to mnie interesuje, dlaczego wszystko jest super wyraźne, a to szkło ma taką dziwną teksturę. Miesiąc temu jak grałem, to normalne było. Nie wiem. Może wersję Protona będzie trzeba zmienić na Steamie. Może był jakiś update do DBD i teraz ta wersja 9.0 tak średnio działa. Nie wiem. Zdążę, nie tepniesz się do mnie. No, gdzieś tam na pograniczu, dobra. No, dziwnie to popękane szkło wygląda, tak byś się, nie wiem, anti-aliasing robił? Nie mam pojęcia. Weźmy sobie zaproszenie. Jeden gen jest zrobiony. Idźmy do kibli, bo tam by też warto było zrobić. Pewnie nikt tam nie robi. Weźmy sobie zaproszenia w ogóle. Bo tak, biegniemy se na pełnej. No, nikt tu nie robił, no. Zróbmy go od razu. Tam gdzieś Bill właśnie skończy gena. O, tam, dobra, dobra. Czyli mniej więcej na środku mapy, okej. Dobra, pasuje, pasuje. To już jakby zostawia małe pola do manewru, będzie musiała biegać. Jakbyśmy tego genika jeszcze zrobili na spokojnie, no to już mamy 3 geny zrobione na jednym powieszeniu. Tam widzę jest ostre tunelowanko. Niestety. No. No i z tym się nie da zrobić na razie, no ale... No są ludzie, są gracze, no i są przyjeby, nie? No każdy, kto mi mówi z moich znajomych, że no trzeba tunelować, bo co można zrobić, to zapraszam do siebie zobaczyć na mecze killerem, gdzie tego tunelowanka nie ma i niektóre wygrasz, niektóre przegrasz, no ale bez przesady. To jest tak, jakby się tłumaczyć w CS-ie, że no ja muszę grać z wallhackiem, no bo chcę wygrać, nie? No. Zaraz pójdziemy, ją podniesiemy, poczekaj z koleżanką jeszcze chwilkę. To by się akurat naładuje podniesienie, ja jeszcze z 15 sekund będę robił silnik. I już po ciebie lecę. Tanatofobia w ogóle jest grana. Szkoda, że ten przerwał robienie gena. Bo jej to już nic nie zmieni za bardzo, a nam ten dodatkowy gen zrobiony zmieniłby dużo.
Dobra, tu jest na pewno ten gen. Ona tam gdzieś patrzyła na drugą stronę. Więc jest szansa, że po drugiej stronie korytarza jest drugi. No ale co nam pozostaje? No trzeba tego próbować zraszować, póki się zajęła Billem. I no zobaczymy, na miejscu tamtej, co dwa razy leżała, to już gdzieś bym się zaczął kitrać powoli. Are you good, bro? Normalna jesteś? Cieszę się twoim szczęściem. Chodź, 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 chodź. O, ale mnie zrobiła. Już w sumie po chuj, to pielęgniarka jest, po prostu odciągnij ją daleko, żeby sobie dokończyli gena, no. No i w ten sposób jakoś może... Ja mam dopiero i tak pierwsze wiszonko. Może z tego coś będzie. Tu sobie chodźmy. Ja nie rozumiem, dlaczego ty się nie tepasz, naprawdę? Powiedz mi. Dobra, odpowiedziałaś na moje pytanie właśnie. Fajnie, fajnie. <laughs> Ja pierdolę. Najgorsze, że tyle czasu im dałem i oni w ogóle nie dotknęli tego gena, a byli obok i wiedzieli, że jest na pół zrobiony. Bill robi jakiegoś innego gena. Teraz go dotknąłeś, koleżanko. No to teraz tak trochę... Teraz tak trochę średnio. Dobra, ten mnie uleczy. <clears throat> Potem nie wiem. Jest festiwal. Muszę zagrać dwa mecze killerem. Nie chce mi się za bardzo. Jak mam ochotę, to gram. Nie chce mi się, ale bym zagrał ze dwa. Bo chciałbym dostać tego skina Wraitha, bo jest naprawdę fajny. Gdzie ty wisisz, Billu? Powiedz mi. Ja bym cię, Billu, naprawdę chciał ściągnąć, tylko ja nie bardzo wiem, gdzie ty wisisz, nie? To tak... <clears throat> No nic, zacznijmy otwierać bramę. A, tam wisisz, Billu, dobra. Zaraz po ciebie idę. Będzie teleportation? Uhuhuhuhu. Komuś nie wyszło.
Chodź, Bilu. Nie zostawię cię na spokojnie. Dawaj, teraz sobie wróćmy. Teraz zapatrzenia nie mam, bo bym szybko użył. O, raczej to drugie było otwierane. Nie wiem. A nie, ta była otwierana, dobra. <clears throat> No, sorry, Bilu, no. Mogłeś tam nie stać, tylko być ze mną, byśmy na spokojnie dobiegli. Teraz może być różnie. Została spaletowana, mieliśmy mnóstwo czasu, ja miałem full HP. Oj, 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 Bilu. Na wejściu do kibelka wisisz, a ty co? Ty wychodzisz, czy jak? Dobra, Bilu. Mam nadzieję, że się nie wypieprzy, Bilu, przez ciebie. Chodź, Bilu. I stój, chodź, leczymy się. No chodź. Wyleczmy się i biegnijmy razem na full HP, żeby mieć jakieś szanse. Chodź. No co, znaczy może jak podejdziesz, to... Może jeszcze? O, nie bardzo. Sorry, stary, no. Chciałem ci pomóc, ale no. Leczymy się? A, to już wychodzisz. No dobra, trudno. Sorry, stary, no naprawdę chciałem cię wyciągnąć, ale no... No odjebałeś tak, że już chuj.
Sprawdźmy sobie misję od razu. Zobaczymy punkciki. Już strasznie mało grałem w tym miesiącu. No były ważniejsze rzeczy. Więc będę miał strasznie niską rangę. W ogóle ta ranga się pokazała? Tak, pokazała się, no. Co? Ale dostałem swoje punkty, tak? Normalnie, bo nie rozumiem. Dostałem jakby mineta na chwilę brakło, co? Ale match skończyłem już.
Hey, it's you.
Będę miał 500 tysięcy, czy
Come on. We're about to roast a crow.
nie będę miał? Halo? To coś dziwnego się wydarzyło generalnie. Nie wiem. Jakby dał 500 koła, to znaczy, że spoko, że i tak zaliczyło wszystko i git, bo wyszedłem z meczu. Zaraz zobaczymy. Ta, mam ci, zaliczyło jakiś tam błąd grzybu. Tę misję sobie chciałem zobaczyć od razu. Te maskarady. Brakuje mi dwóch do Wraitha, nie? Aktywuj zaproszenie. Nie chcę się grać killerem, no kurwa. Nie ma czegoś na surwa? No jedno, tą jedną misję bym mógł dokończyć. No i nie ma nic więcej na razie. Ocalałego trzeba by 5 razy powiesić. I drzwi, no tak bym się postarał, to może w jednym meczu bym to zrobił. Chyba tak zrobimy, nic. Ja się z wami w tym meczu żegnam. DBD to nadal jest filler, natomiast po powrocie te główne serie już będą dłuższe, bo mam teraz na to czas. Także no, widzimy się w kolejnych odcinkach, w kolejnych meczykach. Do zobaczenia, do usłyszenia.